Występują Mysz Mysz oraz dzielna kotka Mimi w filmie Ogniste Halloween. Mysz Mysz knuje coś złego halloweenowego.
Ha, ha, ha!
Mimi przygotowała swoją siedzibę na Halloween. Najbardziej jest dumna ze swoich dyń. Mysz postanowiła jej ukraść jedną dynię.
Podpalę tą dynię i zniszczę siedzibę Mimi. Ha, ha, ha!
Mysz w płonącej dyni wraca do siedziby Mimi. Ale co to?
Dynia płonie! Au, au, płonie!
Wstrętna mysz myszo, podpaliłaś moją siedzibę! Nasz kop, kop! Dysz, habadysz, kop, kop! Łup, łup, kop, kop! Bum, bum, habadysz! Bum, kop, kop! Łup, łup! Bum, bum, a masz! Bum, bum! Mi pokonała mysz mysz i ugasiła pożar. Dynia została uratowana. Pokonana i poparzona mysz mysz wraca do swojej siedziby, ale to jeszcze nie koniec.